360. Yo, chever keep greedy, kurwy synu ha C Czemu zawsze, zawsze, zawsze miałem sobie bane? Nawet nie wiem co rzuciło na mnie tsunami fale Ja się nie chwaleć paniem, tylko się zaleć paniem Nie robię taniego flexu jak twoje kurwa z ale Nie noszę chwale, ale tylko kurwa z kilami w rapie Zobacz jak kłapię, tą ja po mnie jeszcze rzucam bar za barem I farmię kasę, żeby kiedyś popylać sportowym nie, nie chcę na pokaz, ale chcę pokazać mamie to, że umiem Bo potrafię na życie zarobić kasę sam Muszę się przebudzić, no bo do wykonania mam plan Nie mogę teraz tak stać, patrzeć się, nie robić nic Muszę być produktywny, muszę zarabiać siano chwil Wiem, że nadużywam słowo kwit, ale jebać to Wiem, że ona chciała mnie, ale kurwa mnie jebie to Jestem artystą, dlatego chcę też artystkę mieć Zamocz pędzel w farbie, nim pokoloruj mnie Co ty o mnie wiesz? Nic nie wiesz, po co kłamie z Co ty o mnie wiesz? Nawet ja o sobie nie wiem tego Słuch, ma jego od mojego to nie kłamstwa Wiem, że chciałaby ad jego mieć Kurwo, słuchaj, Hadi to niezwykła rzecz Jestem człowiekiem, duszę mam serce, chyba też jeszcze Już duże problemy się zwiększają z każdym wersem Duszę się, myśli zjadają powietrze Seder, zawsze zawsze miałem przejebane Nawet nie wiem co rzuciło na mnie cuna mi Ja się nie chwaleć paniem, tylko się zaleć paniem Nie robię taniego flexu Jak twoje kurwa ziomale, nie noszę chwale Ale tylko kurwa z killami rapie Zobacz ja po mnie śpieszył bardzo za barem. I farmię kasę, żeby kiedyś popylać sportowym małtem. Nie, nie nam pokaz, ale chcę pokazać w matce. Yo, yo, keep on reading.